Dzień dobry lub dobry wieczór. Droga Wago, Bliźnięta i Wodniku, czyli żywiole powietrza. Dzisiaj zamykamy czytanie weekendowe waszym trygonem, waszym żywiołem powietrza, no bo ktoś musi być ostatni i dzisiaj na was spadło bęc. Natomiast dzisiaj dodajemy jeszcze jedną kartę. Poza tym, że wyciągnę dla Was za chwileczkę aż po dwie karty na weekend, no bo jedna to trochę mało, czyli będzie jedna na sobotę, druga na niedzielę dla każdego znaku, to jeszcze sobie wyciągniemy jedną wspólną kartę dla całego Waszego żywiołu, czyli wspólną dla wagi, dla bliźniąt i dla wodnika. No i jestem bardzo ciekawa, czy dalej Was trzyma ta energia pełni księżyca, która była naprawdę wyjątkowa, bo była nie dość, że w znaku ryb, to jeszcze była niebieskim księżycem. Jedynym takim raz na 2,5 roku, więc mogliśmy to silnie przechodzić, ale oczywiście nie wszyscy. No i zobaczymy, jaka Wam ta wspólna energia wyjdzie. A i pamiętajcie, że to, co ja tutaj wytasuję, to nie jest wyrocznia delficka. Nie bierzemy tego śmiertelnie poważnie. Może to z Wami rezonować, może to pasować do Waszej sytuacji, ale wcale nie musi. Więc jeśli pasuje, to super, jeśli jest jakąś wskazówką, to super. A jak nie, puśćcie to, idźcie dalej, nie przejmujcie się. Okej. Co tam dla Was? Widzę, że mi się światełko odbija od lampy, ale już pogasiłam, co się dało, a chciałabym, żebyście jeszcze jakieś karty widzieli. I dalej się odbijają żarówki, ale jak widać, profesjonalnego studia brak i może to cały urok tego kanału, że jest tak naturalnie. Mnie się dobrze te karty czyta, nie wiem jak Wam. Wiem, że piszecie mi, że się słabo słucha, ale nic na to nie poradzę, bo mam dość stary telefon i naprawdę myślę, że słychać dobrze, bo ja filmy odsłuchuję, zanim wrzucam na kanał przynajmniej raz, staram się, nie zawsze, ale się staram. I no słychać, gdyby nie było słychać, to bym tego pewnie nie publikowała. Tylko wiecie, na głośnej ulicy czy w głośnym tramwaju nie usłyszycie, ale myślę, że nie jest to jakimś takim strasznie dużym problemem. Może z czasem będzie lepszy sprzęt, może z czasem będzie studio. Zobaczymy, jak się życie potoczy. Wspólna karta dla Was. Uhuhu. Oj, panie, pani. No i właśnie. To jeszcze raz powtórzę. Może to pasować do Waszej sytuacji, ale nie musi, pamiętajcie. W siódemce mieczy mamy Złodzieja, który zakradł się pod namiot bitewny, w którym odpoczywają przed walką rycerze i on za chwilę ukradnie któryś z tych mieczy, a może wszystkie. I wiecie, rycerz dawniej miał miecz po to, żeby zarabiać na chleb dla swojej rodziny. No niestety mordując, paląc i gwałcąc zapewne, czyli będąc na wojnie, ale on w ten sposób zarabiał. Więc ten ktoś pozbawia właśnie kogoś innego zarobku. No więc tak, po pierwsze, jak będziecie jechać, powiedziałam przed chwilą tramwajem, tak? Tramwajem w weekend, to uważajcie na kieszonkowców. Po drugie, jeśli na przykład macie taką sytuację, że czujecie, że jesteście takim naturalnym dawcą, to starajcie się mniej dawać w weekend, żeby się nie wypalać. Uważajcie na jakby poziomy energii, żeby tyle samo mniej więcej dawać, co otrzymujecie. Co jest oczywiście niemożliwe, ale żeby to nie było tak, że wydajecie 90% energii, a druga strona daje 10%, bo to wtedy już jest zupełnie nie fair, prawda? Więc uważajcie na takie jakieś energetycznych, na wampiry takie energetyczne. Albo na przykład, nie wiem, koleżanka do Was dzwoni, to no nie gadajcie pół dnia, bo każdy ma jakieś tam swoje sprawy i można raz na jakiś czas tak pogadać, ale jak macie koleżankę, która tak co tydzień chce gadać, no to warto, czy kolegę, to warto to, chociaż koleżanki bardziej pewnie, wybaczcie dziewczyny, to warto dać sygnał, że ty też masz jakieś swoje sprawy, jesteś bardzo zajęty, zajęta. Dobra? Oj, rozgadałam się. To teraz już tylko konkrety, co w kartach. Tylko wiecie, to może być tak dużo rzeczy w takim ogólnym czytaniu. Kto to miał być? Wagusia teraz. Pan Waga, pani Waga. Co tam dla Wagi na sobotę i na niedzielę? Okej. Tu mamy rydwan, a tu mamy tron i królową, tak? W rydwanie, no u Raczka były wcześniej takie energie, przed chwileczką w tej drugiej turze czytań pokolacyjnych, że w rydwanie no, mogą być jakieś ogniste romanse. Może do wagi zmierzać osoba spod znaku bliźniąt, bo jest podwójny, ale niekoniecznie, bo to jest w ogóle karta bliźniąt. Albo to jest przestroga właśnie, żeby nie wdawać się w żaden ognisty romans, bo rzadko, wiecie, pewnie 1% takich romansów kończy się na ślubnym kobiercu, chyba że macie ochotę na ognisty romans, to co, ja wam zabronię? No nie zabronię. Druga rzecz, mogą być jakieś fajne wycieczki w weekend, uwagi, może jakieś ostatnie wakacyjne, krótkie lub dalsze wyprawy, bo tu mogą być jakieś środki lokomocji, jakimś samochodem może być na przykład wyjazd bliżej lub dalej. No i jeszcze jest sfinks czarny i sfinks biały. Wskazóweczka, żeby nie chodzić na skróty, żeby tu nic nie zakombinować, bo to prędzej czy później może wyjść na jaw, a po co wam, wstyd będzie. I w niedzielkę w Królowej Mieczy z kolei Wagusia może mieć na przykład starszą osobę w rodzinie, Tutaj bardziej widzę kobietę, bo tu tę energię można w tarocie odwracać, ale mnie się wydaje, że to jednak będzie starsza kobieta z rodziny, przyjaźnie do Ciebie nastawiona spod znaku koziorożca. Tu najbardziej. Chociaż o tej karcie się mówi, że to jest bliźnięta waga wodnik, bo to są miecze, ale ja to widzę bardziej babkę spod znaku koziorożca, może teściowa, może mama, może jakaś starsza koleżanka spod tego znaku. I też jest to taka osoba, która nie za bardzo, może to być też Twoja energia w niedzielę, nie za bardzo potrafi pokazywać, no bo może to być też Twoja energia, tak mieczowa, emocje, która tak samo jak król mieczy jest taka oschła dość z zewnątrz, może mieć cięty język, może nie umieć mówić kocham albo mieć z tym problem, ale jak kogoś kocha i jest z kimś w bliższej relacji, to ta druga osoba widzi, że ta osoba jest mięciutka w środeczku. Więc to jest może takie nawoływanie do Ciebie, żebyś może bardziej okazała czy okazał emocje bliskim w ten weekend. No i żadnych romansów, proszę. Wow. Chyba Wasz trykon będzie miał najdłuższe czytanie, ale to może w ramach wynagrodzenia. Wynagrodzenia? W ramach rekompensaty chciałam powiedzieć za to, że jesteście ostatni, bo ja Wam wynagrodzenia nie płacę i nie zamierzam. A jak Wy byście chcieli wesprzeć swoją twórczynię, to no, nie mogę się doczekać. Może to kiedyś w końcu nastąpi. Byłoby mi bardzo miło. I oczywiście mówię tu o wsparciu poprzez Buy Coffee To albo PayPala, ale też wiecie, zostawienie łapki pod filmem, zostawienie subskrypcji, zostawienie komentarza, wszystko jest miłe. Biorę. Dobra, teraz bliźnięta. Bliźnięta drogie, co tam dla Was w ten weekend może być? Pamiętajcie, że może, ale nie musi, to może być tylko wskazówka. Wcale nie musi pasować do Waszej sytuacji. Dobra, już się nie droczę. No, ciekawe, ciekawe, bo to nie jest dobra energia, ale za chwilę Wam powiem, sami zobaczycie. A druga jest wspaniała. Ktoś to dzisiaj tak miał, Skorpion miał takie jakieś nierówne energie i jest to jakaś nierównowaga w emocjach, być może u jakichś bliźniaków, u jakichś bliźniąt pań albo panów bliźniąt w ten weekend, bo tak w dziesiątce buław, umownie w sobotę, ale może być w weekend w ogóle, możecie poczuć się jakieś niedostatki, mogą być to niedostatki emocjonalne, a nikt mnie nie kocha, nikt mnie nie lubi, jestem sam, sama, albo takie, a nie idzie mi biznes, albo o, za mało zarabiam. To jest tak, że po prostu jakaś taka frustracja i w dziesiątce buław to jest jakiś taki szczyt frustracji, no po prostu Po tym szczycie frustracji być może coś z tym zrobicie, bo może potrzebujecie takiego dnia jednego i może akurat wtedy macie wolne, żeby się trochę poużalać też nad sobą. Wiecie, każdy czasem potrzebuje sobie trochę popłakać nad swoim losem, a potem albo będzie dalej płakać, albo coś z tym zrobi. Więc możecie mieć takie w sobotę klimaty, ale niekoniecznie, pamiętajcie. A niedziela? As monet. Bliźnięta chcą na materii, dużej materii, budować szczęście rodzinne, czyli stabilny dom, gdzie nie będzie brakować chleba ani ładnego fotela, czy jakby patrzę tu od strony prozaicznej, od strony takiej, wiecie, już coś ekstra. A tu mamy wejście do przepięknego ogrodu kwitnącego, różanego i za tym wejściem do ogrodu jest szczęście, spełnienie w miłości. I tak patrząc razem z tą kartą, to ja dzisiaj mówię do bliźniąt, które tego jeszcze nie mają, ale może tu się pofrustrują, a tutaj sobie zaczną wymyślać takie swoje życie. I jakby to, no, ja nie lubię tego słowa, ale wiecie, afirmować, czyli przyciągać do siebie te dobrodziejstwa, bo jeżeli chcecie zbudować stabilny, dobry, fajny dom, no to takie coś zbudujecie, bo to jest głównie w naszych rękach, chyba że ktoś by miał jakieś naprawdę, naprawdę strasznego pechulca. Jeżeli chcecie mieć stabilną relację miłosną, właśnie ze stabilnym materialnie domem, to też jesteście w stanie to pewnie zbudować, tylko pewnie wymaga to bardzo dużo pracy. Bo dla niektórych może być więcej szczęścia i mniej pracy, dla niektórych ludzi dużo więcej pracy. Tego nie wiemy, co jest nam, że tak powiem, pisane. Dzięki, bliźnięta. No i został nam na deser wodnik lub też wodniczka. Niezmiernie jestem ciekawa. Dzisiaj jesteście ostatnim znakiem. Ja jeszcze nie padam na twarz, więc może. Coś mi się tu wysunęło, ale trzy karty naraz, więc może sobie odpuszczę. Ale jest to pod kontrolą w miarę, widzicie, prawda? Jak tasuje. I co tam u wodnika może być w weekendzik? O, jakaś jedna. Ohoho, jest coś. Są dwie. Dobra. Okej. Wypadły, chciały. No to mamy Rycerz mieczy i sąd ostateczny. No, takie ostre dość energie, ale w mieczach wodnik jest bardzo biegły w komunikacji, powinien sobie poradzić. To jest albo twoja energia, albo ktoś do ciebie zmierza z tą energią. Rycerz mieczy to jest osoba charyzmatyczna, która pociągnie ze sobą tłum do walki. Tylko może to robić troszeczkę zbyt gwałtownie. Może wpaść na Ciebie w weekend, w jakiś sposób się z Tobą skontaktować osoba w mieczowej energii, czyli może być to bliźnięta, waga lub wodnik, albo osoba o takim charakterze, która jest typem zdobywcy albo zdobywczyni, która ma rację zawsze, która oczywiście w cudzysłowie ma zawsze rację, która też jest biegła w słowie, tak jak Ty. Możecie się na przykład mocno pokłócić, ale mam nadzieję, że to będzie konstruktywna krytyka. Karta jest w pozycji prostej, więc może po prostu dojdzie do jakiejś konfrontacji słownej i sobie powiecie, co Wam tam na sercu leży. I to by było w sobotę. Natomiast w niedzielę sąd ostateczny. To jest taka energia, która nam mówi o tym, że cokolwiek było zakryte, to zostanie odkryte. Czyli albo ty kogoś ocenisz, albo ktoś oceni ciebie i jeśli coś zrobiłaś albo zrobiłeś źle, albo dobrze, to też zostanie to odkryte i jakby właściwie ocenione. Czyli jeśli dobrze postępowałaś, to zostaniesz nagrodzona. Jeśli źle postępowałeś, nie zostaniesz nagrodzony lub zostaniesz nagrodzony, jeśli dobrze, bo też nie chcę, żeby jakaś płeć, żeby wyszło, że faworyzuje, nie wiem, kobitki, a panów nie. No chodzi o to, że sprawiedliwa ocena. No ewidentnie tutaj jakiś spór słowny, jakaś rozmowa od serca. No i ta osoba taka jest podbijająca, tak? Także może trochę chcieć wodnika zdominować, a wodnik się nie da zdominować, więc może być ciekawy weekend u niektórych wodników. No to co, drodzy, rozgadałam się, aż się boję na zegarek patrzeć, więc nie patrzę, dopiero jak będę przesłuchiwać film. Tak czuję, że wasze czytanie dzisiaj będzie najdłuższe, ale tak widocznie miało być. Trzymajcie się ciepło, życzę Wam super udanego, konstruktywnego, jakiego tam potrzebujecie weekendu i do usłyszenia na kolejnych czytaniach.